Cześć, witajcie, Szpunta się kłania. Dzisiaj mamy niedzielę. No i jadę na spotkanie z nekroskopem. Spotykamy się w połowie drogi, czyli traf padł na Bielsko-Białą. No a jadę z kilkoma fajnymi sprzęcikami od Sławka. No i nekroskop zechciał, był tak dobry, spojrzeć na nie. No i spróbować przywrócić ich do życia. Co to za sprzęciki? No mamy tak, zasilacz z Apple'a Lisy, no pęknął, <laughs> pęknął, eksplodował kondensator. Zobaczymy, może się to uda komputer znowu postawić na nogi. Do tego dochodzą dwa Commodorki sześćdziesiąt cztery z różnymi przypadłościami. Mamy dodatkowo oczywiście stację piętnaście czterdzieści jeden, no i dodatkowo monitor dedykowany dla Commodore szesnaście i sto szesnaście. Także jadę na spotkanie, no i myślę, mam nadzieję, że uda się coś postawić nekroskopowi z tego sprzętu na nogi. Eee, czekaj, jakiej to jest produkcji? To jest akurat angielska i tutaj y, coś nie domagał, nie domagał w sensie takim, że nie było dźwięku, no jakiś taki obraz trochę dziwny był.
England. No to si. Tu zobaczymy.
No, a tu jest też.
Albo napięcia nie ma. A tu widzę ma jakiś ten. Bayer.
Y, no właśnie, ciekawe co to jest.
Nie wiem. Zobaczymy.
A tu jest wersja amerykańska, U S A. Popatrzcie, pierwszy raz w życiu mam wersję amerykańską w rękach.
I T S C.
Tak przynajmniej tu pisze, nie?
Mhm.
Poczekaj. Pisze U S A?
Tak.
Pisze, no.
Dobra, no to czekaj. To ja...
I tutaj nie ma obrazu. Czekaj, ja ci to pomogę. Za-, będziemy ładować od razu do, do samochodu.
Dobra.
Tyrym.
Mam tylko tak wyglądają.
Dobra, a tutaj mamy zasilacz z Apple Lisy, nie? To jest pierwszy, pierwszy egzemplarz, czy drugi?
Nie wiem. Zobaczymy.
Kurczę, mówił to Sławek, a ja zapomniałem.
Ja też zapomniałem.
Pa, jaki wielki, nie?
No.
A tu jest złącze. Nie? A pisze tu rok?
No, to
osiemdziesiąty?
czwarty.
osiemdziesiąty czwarty. Też niezłe cacko. Czyli będzie kondensator do wymiany, tak myśmy mówili.
No, zobaczymy. Bo to jest...
Chyba.
On jest tylko na sto dwadzieścia.
No i tu mamy jeszcze <laughs> frytownicę, która nie domaga.
Tego ci mówię, że dyskiety. <laughs>
To byś też zerknął ewentualnie.
I czekaj, tu w bagażniku
Ła, ła, ła.
mamy monitor, yy, to jest chyba dedykowany do szesnastki, sto szesnastki.
Patrzymy co.
I on, proszę ciebie, jak włącz, jak po logo, nie?
Tak, po logo chyba.
Jak włączysz go, to nie włączy się e, power.
Dobra.
No i tylko słychać coś, nie, nawet nie piszcie, słychać tylko, że coś pracuje. Może wentylator. <laughs> No i, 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 i nie domaga. No i w tym Maxi, ja byś tu zerknął jeszcze, e, bo...
Okej.
Czekaj, kabelek weźmiemy. No właśnie, żeby się...
A on jest, a on jest na sto dziesięć, moi drodzy.
No, a masz taki?
Nie, no tak.
Bo ja mam, ale to zostawiam u Sławka.
Nie, ja mam coś.
Masz? No a w tym Maxi...
Taki na takim transformatorze był.
Tak, tak, tak.
No.
I tutaj w tym Maxi, no bo on jest po kablu antenowym, nie?
To trzeba będzie poszukać.
Tu są kartridże też. E, A przy... A, sto szesnaście nawet tu też jest. sto szesnaście też z nią jest problem, bo się w ogóle nie włącza.
Dobra, to zobaczymy.
No i tak jak ci mówiłem, w tym na kabel antenowy, no a, a z racji tego... <laughs> A z racji tego, że ja mam po niemiecku ten menu w telewizorze, no to nie bawiłem się, nie bawiłem się.
Spróbuję się, spróbuję się złapać, bo może być uszkodzony.
O proszę. To może od wewnątrz? Naklejkę?
Od zewnątrz.
Od zewnątrz.
No.
A nie, nie, a.
Coś tam się wiesz, ale to... Ale już mam bardzo długo.
Tak? No widzisz, a ja mam tutaj, tak jak widziałeś, magnes.
Magne... No to ja magnesy mam od tego, nie wziąłem, ale mam magnes od tego. Od U N-a, taki, tylko że z Amigą, takie wielkie kółko.
A to nie dałeś se?
Yy.
Na autko?
No dałem sobie, tylko bałem się, że ktoś mi dziubnie.
Jak, że ci ukradnie?
No, bo pod blokiem jak stoi, to wiesz.
A wiesz co, no na razie odpukać, mam to tutaj już jakieś tam z dwa trzy lata i na razie się z tym nic nie dzieje.
Ale może wiesz co, bo to z daleka nie wygląda, jakby to był magnes.
<laughs> ale, ale już tu mi odchodzi.
Nie, ja serio, ja myślałem, że to jest naklejka. Tak.
Tu już odchodzi trochę.
No, ja myślałem, że to jest naklejka. Dlatego wiesz, to pewnie ten, tylko się, to, to się nie chwalmy, że to jest magnes.
No nie chwalmy się. To do, będzie wycięte, tak żeby nikt nie wiedział.
No.
No to co, niedzielne pozdrowionka, tak?
Pozdrawiamy wszystkich.
Eee, spotkanie owocne.
Tak.
Fajnie, że zechciałeś popatrzeć na te sprzęciki, Sławka.
No, muszę zobaczyć.
Jak się coś uda, jak się coś uda, to już jest rewelacja, także z naszej strony lecimy, co?
Jak się uda naprawić, to będę naprawił. Fajnie. Miłej niedzieli.
Z naszej strony właśnie chcieliśmy Wam życzyć miłej niedzieli. No i wszystkiego dobrego.
Dobrego.
Do zobaczenia.
Zdrowia.
Zdrówka przede wszystkim. Pa.